Dzień dobry kochani, dzień dobry. Witam na kanale MiMeRuna, witam każdego Ciebie, witam wszystkich subskrybentów kanału, witam wszystkich nowych subskrybentów. Kochani, witam na runie dnia w nowym tygodniu, w poniedziałek, 8 lipca 2024. Tydzień mamy od 8 do 14. Na kanale jest przekaz na ten tydzień, są wskazówki, także proszę sobie, jeżeli masz ochotę przejrzeć, proszę wejść na playlistę i tam jest przekaz tygodniowy. To jest też wskazówka dla Was, właśnie dla subskrybentów kanału MiMeRuna. A teraz zaczynamy przekaz na dzisiejszy dzień, na poniedziałek, na 8 lipca. Kochani, niech ten przekaz będzie dla Was zrozumiały, niech przepełnia mnie miłość, niech Archanioł Michał, Archanioły Zarchai i aniołowie będą obok mnie, jak i przewodnicy duchowi, bądźcie błogosławieni. I rozpoczynamy przekaz na dzisiejszy dzień. Sprawdzamy sobie energię na poniedziałek. Jaka energia na poniedziałek, na 8 lipca? Zobaczymy, co runy tutaj nam pokażą. Jaka energia? Nowy tydzień. Dla niektórych rozpoczyna się urlop, inni kończą, inni jeszcze czekają, bo to jeszcze nie ten czas. Pracują intensywnie. Sprawdzamy, co runy nam tutaj pokażą, jeśli chodzi o energetykę na dzisiejszy dzień, na poniedziałek, na 8. O, kochani. <laughs> Przepięknie, przepięknie. Cóż my tu mamy? Algis, kochani. Algis jest przepiękną, przepiękną energią, jak wiecie. Mamy ochronę z góry. Cokolwiek by się dziś nie działo, cokolwiek byśmy nie robili, cokolwiek by nas nie spotkało, czy jakieś trudniejsze sytuacje, cokolwiek. Mamy ochronę. Mamy ochronę z góry. Zawsze będzie wsparcie, zawsze na naszej drodze dzisiaj stanie ktoś, kto wesprze, pomoże, podpowie. Więc to bezpieczeństwo i ochrona będzie. Będą nam towarzyszyli dzisiaj wspaniali ludzie, którzy znajdą się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. Wsparcie z góry będzie, będziemy pod dobrą opieką.
No tutaj, jeżeli by się coś podziało takiego, że poczujemy dzisiaj zagrożenie w jakiejś sytuacji, to warto przywołać Algiz, warto ją sobie palcem narysować na ciele, warto ją mieć przy sobie dzisiaj właśnie. Znak ochronny mówi o dniu, w którym możemy doświadczyć jakiegoś sukcesu. Możemy coś instynktownie działać. No będzie taka szczerość dzisiaj. Będziemy bardziej też otwarci na drugiego człowieka, na to, co przychodzi. Zdróweczko też powinno dzisiaj być ok. No i za cokolwiek się dzisiaj nie zabierzemy, kochani, to mamy gwarancję pozytywnej realizacji tego działania, a więc no tutaj będzie towarzyszyła temu siła życiowa, też przychodzi takie przebudzenie z tym poniedziałkiem, wchodzimy no tutaj w nowy tydzień. Piękna energia, aż będzie chciało się chcieć, kochani, także możemy czuć dzisiaj takie, jak może był taki spadek energetyczny, czy w weekend, czy w poprzednich dniach, no to tutaj możemy odczuwać takie uzdrowienie i jakiejś sytuacji życiowej i też ciała, tak, że jeżeli być może gdzieś tam słabiej energetycznie się czułeś, czułaś, no to tutaj przyjdzie taka no, lepsze samopoczucie, zdecydowanie lepsze samopoczucie i tutaj nawet to, że tak psychicznie to pozytywne myślenie o tym, że nawet jeżeli coś by tam miało się podziać, to znajdzie się osoba, która gdzieś wesprze, która podpowie, która będzie dla nas wsparciem. No, będziemy jak te wojowniczki, kochane moje, <laughs> więc tutaj jak najbardziej będzie taki parasol nad nami dzisiaj. Przyjdzie też jakieś uzdrawienie. Ktoś może wyciągnie też rękę do Ciebie, bo będziesz potrzebował tego wsparcia, pomocy, więc jeśli chodzi o finanse, jakbyśmy mieli patrzeć od tej strony materialnej, no to tutaj jak najbardziej ok, bezpieczne, wszystko pod kontrolą. Tutaj w finansach za dużo nie szalejmy, zostawić to wszystko tak jak jest dzisiejszego dnia. Nie inwestuj, raczej Ze spokojem, nie będzie to ani większych wpływów, ani odpływów. Tutaj bezpieczeństwo jak najbardziej. Też może rozpierać Cię duma dzisiaj z jakiegoś tytułu. Też będziesz miał większą wiarę, zaufanie we własne siły. No, będzie dużo mniej wątpliwości niż może ostatnio co do jakiejś sytuacji, do jakiejś sprawy, ale też będzie taki spokój z uwagi na to, że jest ta ochrona właśnie tutaj, ta opieka. Więc dla niektórych może poznałeś w poprzednich dniach jakąś osobę. Tutaj Algis mówi o takiej rozkwitającej miłości, o uczciwości partnerskiej, o wierności, zaufaniu, no i też takiej opatrzności, że nawet jeżeli by coś się działo, to zawsze wyjdziesz z tej opresji w taki magiczny sposób, także dzisiaj ta ochrona jak najbardziej. No ważne jest to optymistyczne i pozytywne myślenie, bo to utrzymuje kondycję, kochani, ciała i umysłu, tego wiecie, to wiecie. No ale za każdym razem przypominam, bo to jest bardzo istotne, bardzo ważne, Algis też o tym mówi, że będzie to taka siła uzdrawiająca, będzie tutaj duża też odporność, dobry stan zdrowia, ale ważne jest te optymistyczne i pozytywne myślenie. To jest bardzo istotne. W pracy też tutaj będzie przychylność, jeżeli będziesz potrzebował pomocy, będzie trzeba coś wspólnie zrobić. Tu znajdą się osoby, które Ci pomogą. Może też znosić Cię, żebyś coś charytatywnie zrobił, albo będziesz działał charytatywnie, czy w jakieś działania społeczne się też angażował dzisiaj. Tutaj też egzaminy oczywiście zdane. Da to Ci szansę i furtkę do dalszej kariery. Jeżeli będziesz chciał robić jakiś kolejny kurs, czy tam stopień, no to tutaj jak najbardziej zdasz, otworzy Ci to możliwość, żeby dalej móc pójść. No, poradzisz sobie też dobrze z przyswajaniem wiedzy, jeżeli będziesz dzisiaj się czegoś uczył, zdobywał jakąś wiedzę, czy to na jakichś warsztatach, jakichś szkoleniach, czy będziesz się w pracy uczył, bo będziesz się tutaj wdrażał, to tu jak najbardziej. No, jeżeli czujesz się gorzej, albo w ostatnich dniach czułeś się gorzej, tak, no to tutaj Algis mówi, poszukaj pomocy w medycynie niekonwencjonalnej, tak? Jeżeli no, na przykład w finansach, w uczuciach, czy w jakiejś wiedzy, kiedyś tam no, w ostatnich dniach nie szło Ci jak najbardziej, najlepiej, było trudno, no to Algis mówi, że Twoje sprawy mogą zostać doprowadzone do pozytywnego zakończenia i do powodzenia. Więc jeżeli coś tam w finansach było nie tak, o coś się martwisz, martwiłeś, to dzisiaj jest szansa zakończyć coś, doprowadzić do pozytywnego zakończenia. Czy coś w uczuciach, czy właśnie coś będziesz kończył, właśnie zdawał egzamin. Na pewno spokojny dzień pod skrzydłami Algis, bezpieczny, możemy wiele, no ale <clears throat> ważne, żeby też zwracać uwagę na inne osoby, bo naszym najwyższym dobrem jest również dobro innych istot, tak? Jest dobro właściwie wszystkiego, w czym żyjemy, więc też nie powinny nam być obojętny drugi człowiek, nie powinno nam być obojętne zwierzę, nie powinno być nam obojętna natura, przyroda. I też ważne, żeby za bardzo nie słuchać dzisiaj niczyich rad tak naprawdę, bo Twoim największym doradcą dzisiaj jest głos wewnętrzny, o tym mówi Algis, głos intuicji i tak naprawdę właśnie tutaj tego naszego opiekuna, tak, dzisiaj, więc słuchaj swojej intuicji, słuchaj podpowiedzi, ale z wewnątrz, nie z zewnątrz, kochani. Jeżeli za coś się zabierzemy dzisiaj, to mamy pomyślną realizację celu, będzie siła, bezpieczeństwo, ale dzięki takiemu szczeremu stosunkowi do ludzi, do otoczenia, też dobrobyt, ozdrowienie, więc może właśnie to ozdrowienie przyjść poprzez właśnie zakończenie jakiejś sytuacji trudniejszej, jakiejś sprawy, coś, co ostatnio może spędzało Ci sen z powiek. Piękna energia <laughs> rozpoczynająca nowy tydzień dla nas, kochani. Jaka ona tu jest dostojna. <laughs> Ma w sobie światło, moc. Nie są dla niej tutaj no, jakieś niepokoje. Tu jest siła, tu jest moc, tu jest energia, tu jest pozytyw. No, kochani, zaczynamy z wysokiego <laughs> w poniedziałek. Pięknie. Rachel. Słuchaj głosu swojego serca. Przyciągasz do siebie dobrobyt. No, ewidentnie tutaj kieruj się tym swoim największym doradcą dzisiaj będzie tutaj twój wewnętrzny głos. Słuchaj tego głosu. To będzie dobry kierunek.
Uzupełniają się tutaj podpowiedzi na dzisiejszy dzień. Pięknie z taką energią zaczynać tydzień, kochani. Będzie się nam chciało chcieć. Mamy tą ochronę przecudnie. Pamiętamy, że na ten tydzień wyszła Wyrd, że wszystko może się zdarzyć i to losowo. Boska magia, zobaczcie, nadzwyczajna, magiczna energia otacza teraz Twoją sytuację. Spodziewaj się cudów. No właśnie, to może przyjść coś karmicznego, bo wyszła nam Wyrd i pokazała się Kenaz, Rajdo i Laguz, które mówią o właśnie wielkiej zmianie, wyjazdach, tak, transformacji wewnętrznej, ale i zewnętrznej, tak, zmiana miejsca zamieszkania, być może właśnie przeprowadzka, wyjazd. Odsłuchajcie sobie tego tygodniowego przekazu. Jeszcze raz dla przypomnienia, jeżeli słuchałeś. Pomoc 12, 1, 2, 3. Potrzebna pomoc jest już w drodze, więc cierpliwie jej oczekuj. No, Algis też tutaj wspiera, ochrania, pomaga. Kochani, coś przyjdzie z góry, co uzdrowi jakąś sytuację, pomoże i poprowadzi do zakończenia trudności. Przecudnie. Zobaczymy sobie anielski kluczyk jeszcze. Piękna energia. Piękną energią zaczynamy ten tydzień. Pięknie. Tutaj będzie poprawa i w sytuacji może przyjdą jakieś informacje, które zmienią Twoją sytuację. Miłość leczy wszelkie rany i myśl pozytywnie, o czym mówi też Algis, tak? Optymistyczne i pozytywne myślenie. Podstawa. Kochani, i sprawdzimy sobie ważne dzisiaj liczby. Na pewno 3, 6, 1, 5, 1, 2 i znowu 6. Radość, zadowolenie. 42, 24, a więc 12, 1, 2, 3, 1, 5, 6, 6 nam się też powtarza. 24, 42. Takie by były ważne liczby na dziś, na poniedziałek, na 8 lipca 2024. No cóż, kochani, pięknego tygodnia. Z takim wejściem w ten tydzień, z ochroną, ze spokojem, stabilizacją, zakończeniem, ozdrowieniem jakiejś sytuacji, jakiejś sprawy. No to jest duży krok w ten tydzień. I takiej energii Wam życzę. Skorzystajcie z tej opieki, tego wsparcia, tego spokoju, tak, tego uzdrowienia. Wszystkiego co najlepsze, kochani. MiMeRuna.